Dzień dobry. Oczywiście bardzo się cieszymy, na pewno nikt tutaj na nas nie stawiał. Przyjeżdżając na Ruch, kapitalna atmosfera. Zresztą kibice Ruchu z tego słyną. Chcieliśmy sprawić niespodziankę, wiadomo, bo nasza sytuacja w tabeli nie jest najłatwiejsza, nie należy może do najłatwiejszych. Zrobiliśmy to i z tego się bardzo cieszymy. Graliśmy naprawdę z bardzo mocną drużyną i szczęścia też troszkę mieliśmy w końcówce. Myślę, że Ruch też miał trochę szczęścia w tym meczu. Cieszę się, że nam szczęście wcześniej dopisało niż Ruchowi, ale tak jak mówię, cieszymy się i, i, i na pewno klasa przeciwnika była duża. To w zasadzie tyle. Jeszcze chcę podziękować chłopakom, bo naprawdę zostawili dużo zdrowia i serca na boisku i te sytuacje, które tam tworzyli, cieszę się, że udało im się akurat zakończyć tyle, bo, bo, bo no niełatwo jest kreować sytuację zespołom na Ruchu, a nam się to jakoś udało i cieszę się, że myśmy byliśmy dzisiaj bardziej skuteczni niż Ruch. Mamy najcięższy terminarz, dobrze pan zauważył, nie jest nam łatwo, ale być może takie mecze z bardzo dobrymi drużynami wywołują taką lepszą koncentrację w drużynie i więcej takich chęci do realizowania pewnych założeń, które sobie gdzieś tam narzucimy. My praktycznie cały czas gramy, mamy ciśnienie i raz mamy trochę więcej tlenu, raz mamy trochę mniej i nam życie podaje. Ale cieszę się, że nam dzisiaj podało, bo na pewno czeka nas też bardzo ważny mecz i obyśmy nie zlekceważyli Chojnic u siebie, żebyśmy się nie zachłysnęli tym wynikiem tutaj. I to będzie teraz dla nas trenerów duża robota, żeby uświadomić chłopakom, że tu jeszcze nic nie jest zakończone i że ten wynik będzie dopiero nam smakował w momencie, kiedy my zrobimy, poprawimy u siebie i wtedy możemy być lekko zadowoleni. Natomiast dzisiaj mamy trzy punkty, przeciwnicy też grają jutro. Nam jeszcze żadna kolejka nie pomogła wynikowo, także nie spodziewam się, żeby jutro nam też ktoś pomógł. Także musimy liczyć na siebie i to jest też ważne, że mamy wszystko w swoich rękach tak naprawdę. Ja powiem tak, no jeszcze chcę powiedzieć, że my cały czas gramy na wyjeździe, bo my się nie czujemy jak u siebie. To jest pierwsza sprawa. Myślę, że skoro zostało obiecane przez takich ludzi władzy, że ten stadion powstanie, to myślę, że te słowa nie będą rzucone na wiatr. Są to poważne deklaracje. Podobnie jak deklaracje w sprawie budowy stadionu Ruchu Chorzów i myślę, że nikt się tutaj, no mam nadzieję, nie ośmieszy.